Hej, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Arthane, a to jest oczywiście kolejny już odcinek z Crasha Bandicoota, w którym ponownie zmierzę się z tym zrypanym... O, ktoś do mnie napisał na Steamie. Nie piszcie do mnie na Steamie, jak nagrywam. W sumie może nie wiedzieć, że nagrywam. Ktoś, kto do mnie napisał, bo rzadko wtedy siedzę na Steamie. Akurat jakoś zostawiłem sobie widocznie włączony. Dobra, ale zmierzę się kolejny raz z tym zesranym levelem, którego nie mogę przejść. Boulder Dash. Czyli... No jak? Spokojnie, Adrian, spokojnie. Dasz radę. Mam 4 HP. Dodatkowe. No w sumie mamy 5 żyć. 5. Po co ja to jeszcze rozwalam w ogóle? Nie wiem. Czy to ma jeszcze jakiś sens, <laughs> rozwalanie tego wszystkiego? Nie mam, szczerze mówiąc, zielonego pojęcia, czy to ma jakiś sens. Hop, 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 hop. Tak! Uff, doszedłem do checkpointu. Jest! Wreszcie jakiś progres. Wreszcie jakiś progres od ostatniego odcinka. O, jak widzicie, bardziej się skupiłem widocznie na tym, co robię. No nie, tak serio to nie. Po prostu wreszcie się wziąłem w garść i postanowiłem, że to zagram, że to rozegram dobrze. Ale tu mamy płotki, a płotków nie lubię. Płotki mnie pewnie wpędzą mnie do grobu. Jak to zawsze bywa w Crashu przy kuli. Chociaż w sumie może tym razem się mi uda i przed nią ucieknę, bo tak. No przecież już tam wskoczyłem! No nie! Nienawidzę cię, kulo. <gasps> Nienawidzę. Damn. I tak się właśnie grało w Crasha Bandicoota na PSX-ie. Podejrzewam, że teraz to by nawet moja siostra miała z tym problem, żeby przejść tą kulę. Bo jednak na padzie Xboxowym gra się no ciut inaczej niż na padzie z PSX-a, tak? Na tamtym padzie się grało dużo inaczej, bo były strzałki, a tu mamy po prostu... Nawet ja nie gram na analogu. Jezu, udało mi się! Ty głupku! Ty głupi głupku! Damn, co ty zrobiłeś? Ty głupku! Ty głupi jesteś w ogóle.
<clears throat> Ciekawe, czy da się zrobić w ogóle coś takiego, że na przykład, wiecie, a wyjdę i ta kula na przykład ten, nie? I ta kula na przykład no, sobie poleci, a ja pójdę sobie później bez niej. Chyba nie, chyba się tak nie da. Przynajmniej mi się nie wydaje. Ej, ale jest progres, zaszedłem dalej niż ostatnio, yeah! Nienawidziłem w ogóle muzyki, jak ta kula nas goni. Bo ta muzyka jest po prostu okropna. Ja jej nie lubiłem nigdy, bo ona mnie przerażała. Bo ona tak, wiecie, w sumie chyba ma taki cel, takie założenie z tej muzyki, żeby przerażała człowieka, którego goni ta kula. W ogóle, co za idioci robili kulę? O, słyszę koniec, słyszę koniec. Tak, tak, udało się, pięknie. Kolejny poziom za nami i tym razem mamy poziom o nazwie Sunset Vista. Okej, ja się łyknę kawki zbożowej, bo zwykłej nie lubię. Sunset Vista to są ruiny. Gorące. Gorące. Czy coś tu jest? Czy coś tam było? Nie, nie było tam nic. Tutaj mamy oczywiście pasiastą skrzynkę. Pasiastą. Pasiastą skrzynkę, na której oczywiście możemy sobie nabić trochę owoców łampa. Co w sumie jest spoko. Dobra, tam i tak nie wskoczę, więc nawet się tam nie pcham. Dobra, niech sobie lecą. Lećcie sobie. Dobra, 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 dobra. <laughs> Okej. Mamy maskę i darmowe życie, super. Bardzo mnie to cieszy, bardzo, ale to bardzo mnie to cieszy. Jestem rad i polon normalnie. Dobrze, teraz już te skurczybyki tu nie będą latać. Ahahaha. A masz skubańcu. Porobiony. Ło. Coś to się podziało, że nie trafiłem tego. No nie, do wody. Czemu do wody? Ale ja nie... Dobra. Dobra, nieważne. Dobra, nieważne. Ła! Jeszcze bym się nadział na ogień, nie? Jakby dziś było mało. Ale przeszliśmy kulę, ej, jest progres, powinno iść teraz już po prostu po naszej myśli i powinno być idealnie i wszystko super i spoko i w ogóle i powinniśmy to wygrać i przejść bez żadnego problemu i No tak. Nie no. Tak serio to mogą być już problemy na tym poziomie. No ty cwelu! Chciałem na ciebie wskoczyć. O nie, musiałeś to zrobić. Dobrze, przynajmniej teraz trafiłem tego zasranego nietoperza. Pięknie, dobrze, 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 dobrze. Niech to przeleci. No! Zrobiłem to. Wow, udało się. Udało się, checkpoint. Pięknie. O, i tu są te platformki. Platformki, tak. Które zawsze lubiłem. No, one w sumie nie były trudne. Czemu ja to... Co? Jak ja to zrobiłem? Za bardzo się śpieszysz. Uch, ale udało mi się. Za bardzo się śpieszysz, Matole, i przez to głupio giniesz. A po co ty się tak śpieszysz? Co? Śpieszy ci się gdzieś? Nie. No to o co ci chodzi? O Boże, tego nigdy nie lubiłem. No chcę tam skoczyć! Mam nadzieję, że was uszy nie bolą od tego <laughs> mojego krzyczenia. Ale jakoś taki mam humor po prostu, że wiecie, że no że tak. I po prostu mam ochotę sobie powkurzać się na tą grę. Jak to robiłem za starych czasów, kiedy jeszcze w nią jako dzieciak grałem. Na PlayStation 1. Pierdzielę to. Chociaż w sumie dam radę! Tak! Opłacało się, bo tam była maska. Opłacało się, bo tam była maska. Zawsze właśnie wiedziałem, że coś tam było. Czekajcie. Raz, dwa, raz, dwa. Proste ruchy. Mhm. Proste ruchy. No, co? Co tu się stało? To nie miało prawa się stać. Jak się stało? No dobra. W sumie co ja tam wiem, nie? Dobra, tu mamy ogień. Ile w ogóle jest za ten? Czekaj, mamy 31. Dobra. Skoro mamy 31... Aha, czyli dwie monety. Dwie... Boże, już miałem mówić monety. Dwa owoce łampa. Dobrze. Mhm. He. Udało się! Za pierwszym razem. Nic się nie spierdzieliło. Tym razem. Hopla. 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 I hop. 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 Pięknie. Płoń.
Dobrze, dobrze, dobrze. Wow, tu czasem miałem problemy z wskoczeniem na to. To akurat pamiętam bardzo dobrze, że czasami był problem ze wskoczeniem na to, bo jeżeli za późno się wskoczyło, no to niestety spadało się i nie było możliwości wrócenia na dół żadnej. Opla. Pięknie. Pięknie. Nie no, teraz to już jest, wiecie, teraz to już jakoś idzie. Dobra, tam widzimy, że nic nie ma. Czy tutaj jeszcze gdzieś coś jest? No dobra, nic tam nie ma. I raz. Co? Co? Jak to się stało? Źle sobie wymierzyłem? Źle... Zła percepcja, czy co? Nie zrozumiałem w ogóle tego, co się stało. Bo to jednak było trochę dziwne. Co najmniej. Dobra. Nie udało mi się. Raz i dwa. I raz. I dwa. I raz. I dwa. Ja tam... Ło, ło, nie spadaj, Crash. Crash, ja cię proszę. Crash, ja cię proszę. Ty mi tak nie rób. Ty mi tak nie rób, bo ja tu na zawał zejdę. Pamiętam zawsze, że chciałem mieć PlayStation 2, bo mój kolega miał. I grał w Ratchety i Clanki i takie tam. I Ratchet i Clank było naprawdę... O, co to była za gra? Była piękna gra. Dobra, teraz się chyba zmieszczę. Tak, zmieściłem się. Wow, udało się. O! Uff, nie umieraj. Czy dżdżownico. Mamy checkpoint i czy nad checkpointem coś tam było? Nie, niestety nie. Dobra, ty się nie zapadniesz, tak? No, okej. Pyk, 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 pyk. Dobrze, wszystko wiem. Ja już wszystko wiem. Teraz tak. No, co? Jak to się... Jak? Czekajcie, ja to muszę... Ja muszę na to popatrzeć. Mhm. Mhm. No dobra.
Czy muszę skoczyć od razu? Jak się zacznie wsuwać to, bo wtedy... Hop, hop, hop. No, dokładnie tak to trzeba było zrobić. Dokładnie tak. Tu by się checkpoint przydał w ogóle. O, tu dużo żyć. Dużo żyć. Aż dwa. Hu, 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 hu. He, udało mi się. Zdobyłem trzy monety, trzy te, które mi były niezbędne do życia kolejnego zdobycia. Do zdobycia kolejnego życia. Ciekawe, czy da się zrobić tak, żeby podskakiwała jedna na drugiej i z tego leciały wampa fruitsy. Wow, a już wiem, jak to mam zrobić. To ja mam wejść na to i nie, a jednak muszę stamtąd skoczyć. Uf, dawno nie grałem na tym poziomie, więc już nie pamiętam. No ty cwelu! Ogniu, ty głupi ty. No. To tu nie mogłem nigdy wskoczyć. A, wszystko jasne. Wszystko jasne. Tu nie mogłem sobie nigdy wskoczyć. No nie. Czekajcie. Raz, dwa. Raz, dwa. Mhm, dobra. No nie tak. Raz. Dobrze. Udało się. Mamy checkpoint. Chodź tu, czerwony. Chodź tu, czerwony. No nie udało mi się, fuck. A chciałem wszystkie skrzynki mieć. No dobra. Trudno się mówi. Dobra. Wy się wsuwacie wszystkie naraz. Albo i nie. Dobra, to mamy. To mamy załatwione. Lecą nietopery. Mhm. Teraz wskakujemy tu, tu i szybko! No, bo jakbyśmy tam stali, to by nas nietopery dorwały niestety. Dobra, jak to jest? Całą czwórką lecieć cały czas? Tak, całą czwórką, dobra. Hop, hop, hop. Uf, jak ja to zrobiłem? Dalej nie wiem. W moich najśmielszych marzeniach nigdy mi się tego nie udawało uczynić, jak grałem normalnie w Crasha. Never, ever, forever. Mamy złotą maskę. Jak to teraz spieprzę, to będę zły. O, SMS mi przyszedł.
Jak to teraz spierdzielę, to po prostu się tak wścieknę. Dobra. To trzeba wyczuć. Momencik, ja tylko zobaczę, czy to coś ważnego. Aha, okej. Rozumiem. Mhm. Dobra, już wiem wszystko. Opa. Pięknie. Aha. Aha. Dobra. Pięknie. To mi się udało. Ło. Życie! Ale nie będę ryzykował życiem za życie, bo później bym mógł stamtąd już nie wrócić, a tu jest checkpoint. Tak, dobrze pamiętałem. Tam nic nie ma. Dobra. Hop. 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 Dobra. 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 Pięknie. Pięknie udało się. Pięknie udało się. O, tu też nie mogłem nigdy wskoczyć. To było problematyczne dla ileś tam latka. Już nie pamiętam, ile miałem wtedy lat. Ło! Co się dzieje? Co się dzieje? Pany i panie. Pany i panie, co tu się wyprawia, nie? Tak, spal się, spal się, idioto! Nie rób tak. Nie rób tak, Adrian. Adrian, ja cię proszę. Hop, hop, hop. A, bo te są szybsze. No tak. Zapomniałem. A, zapomniałem sobie, że one są szybsze. No, ale tak, faktycznie tak było. Cześć, głupku. Dobra, to akurat wiedziałem, jak zrobić. Oj, tu mamy zdrowia. Znaczy życia, Boże, zdrowia. Mamy tu życie jakieś i lecimy dalej. Pięknie. 17 minut, 18 prawie. Prawie 18 minut. Koala Kong. Koala Kong, czyli boss, którego nigdy nie przeszedłem prawie. Raz w życiu mi się chyba go udało przejść. Jeszcze na PlayStation. Zobaczymy, jak mi pójdzie teraz. Jak zwykle na bossa mamy maskę złotą. Ajajajajaj, no już nie mamy.
A, już pamiętam, jak to było. On sobie rzucał kamieniami i potem przychodził taki czas, kiedy on rzucał kamieniem dużym. No ale oczywiście to nie mogłoby być takie proste. Oczywiście za każdym razem, kiedy on rzuca kamienie, spadają nam tutaj na głowę TNT. A Koala Kong musi dostać oczywiście. No i pięknie, ej. Tym razem mi to idzie jakoś. Oj, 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 straciłem kolejną maskę. Dobrze. I zostało mu ostatnie życie, tylko że ja nie wiem, czy ja teraz mojego życia nie stracę. O, jednak nie. Dobra, rzucaj. Rzucaj, koalo. Dobrze. Tak! Udało się! Pokonany! Porobiony. Pięknie. W tym odcinku po prostu już więcej mi nie trzeba. Więcej mi już nie trzeba w tym odcinku. Przeszliśmy na kolejną wyspę. Trzymajcie się ciepło. Na razie, czołem. Cześć!